Pudelek jest jednobalonowym, jednym z najprostszych zwierzątek. Pompujemy go pięć razy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zawiązujemy balonika. Zostaje nam długi odcinek. Pamiętajmy, że skręcając balon, skręcamy go w jedną stronę, czyli albo w tą, albo w drugą. Robimy odcinek mniej więcej dwóch, trzech paluszków i trzy kulki małe. Następnie skręcamy te dwa punkty razem, przykładamy do siebie, skręcamy. To jest pyszczek naszego pudelka wraz z uszami. Robimy króciutką szyję na około dwa palce. Następnie robimy nogi, kuleczka, kolejna kuleczka i jeszcze jedna noga tego samego rozmiaru co poprzednio. Skręcając je razem powstają nasze przednie nóżki naszego pudelka. Robimy brzuszek. Brzuszek mniej więcej na cztery długości palca. Jedna króciutka nóżka. Przykładamy do brzuszka i skręcamy je razem. Mamy dwie nóżki przednie, dwie nóżki tylne. Zostaje nam taki ogonek. Teraz troszkę magii. I oto nasz gotowy pudelek.